Księga Izajasza, rozdział dziewiąty. Mrok jednak nie będzie taki jak był w czasie jej ucisku, gdy Bóg dotknął ziemię Zebulona i ziemię Neftalego ani jak potem, gdy trapił ją przy drodze morskiej za Jordanem w Galilei Pogan. Lud, który chodził w ciemności, ujrzał wielką światłość. A mieszkającym w ziemi cienia śmierci zajaśniała światłość. Roznożyłeś ten lud, ale nie zwiększyłeś radości. Będą się jednak radować przed tobą, jak się radują w czasie żniwa, jak się radują przy podziale łupów, gdyż złamałeś jarzmo jego ciężaru i laskę jego ramienia, pręd jego ciemiężcy, jak za dni Midianitów. W każdej bitwie wojowników towarzyszą trzaski, szaty zbroczone krwią, lecz tej spalenie i ogień. Dziecko bowiem narodziło się nam, syn został nam dany, na jego ramieniu spocznie władza. A nazwą go imieniem cudowny, doradca, Bóg mocny, Ojciec wieczności, Książę pokoju. A rozszerzeniu jego władzy i pokoju nie będzie końca. Zasiądzie na tronie Dawida i nad jego królestwem, aż je ustanowi i utwierdzi sądem i sprawiedliwością, odtąd i na wieki. Dokona tego gorliwość pana zastępów. Pan posłał słowo do Jakuba i spadło na Izraela. Poznaje je cały lud, Efraim i mieszkańcy Samarii, którzy mówią w pysze i wyniosłości serca, cegły rozsypały się, ale my będziemy budować ciosanym kamieniem. Wycięto sykomory, ale my zastąpimy je cedrami. Pan wywyższy wrogów Resina przeciwko niemu i zjednoczy jego nieprzyjaciół. Syryjczyków z przodu, Filistynów z tyłu i pożą Izraela całą paszczą. Mimo tego wszystkiego jego gniew nie ustał, ale jego ręka jest jeszcze wyciągnięta. Lud bowiem nie nawraca się do tego, którego bije ani nie szuka Pana zastępów. Dlatego Pan odetnie Izraelowi głowę i ogon, gałąź i sitowie. W jednym dniu Starzec i dostojnik to ogłowa, a prorok, który uczy kłamstwa, to ogon. Przywódcy tego ludu stali się bowiem zwodzicielami, a ci, którym przewodzą, giną. Dlatego Pan nie ucieszy się z jego młodzieńców, nie zlituje się nad jego sierotami i wdowami, Wszyscy bowiem są obłudni i niegodziwi, a każde usta mówią z prośności. Mimo tego wszystkiego jego gniew nie ustał, ale jego ręka jest jeszcze wyciągnięta. Niegodziwość bowiem płonie jak ogień, pożre, głogi i ciernie. Potem zapali się w gęstwinach lasu, skąd jak dym unoszą się. Od gniewu Pana zastępów zaćmi się ziemia, a ten lud będzie jak strawa dla ognia. Nikt nie oszczędzi swego brata. A porwie, co znajduje się po prawej stronie, ale nadal będzie głodny. Zje, co z lewej, ale nie nasyci się. Każdy z nich będzie pożerać ciało swego ramienia: Manasses, Efraima, A Efraim, Manassesa. A obaj razem będą przeciwko Judzie. Mimo tego wszystkiego jego gniew nie ustał, ale jego ręka jest jeszcze wyciągnięta.